Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnych przygód w grze Kingdom New Lands. No to słowo się rzekło dziś, mam nadzieję, że dziś albo jutro w nocy wyruszymy na atak. Jesteśmy świeżo po nocnej przygodzie. Skoczymy jeszcze na lewo, no musimy się przyzwyczaić, także teraz po aktualizacji będzie czasem przecinało na początku dnia, ale tych początków za wiele nie ma. Zazwyczaj kilka na początek. Okej, dobra, a jak ty żeś to wyłapał? Aha, to go strollowaliśmy. Masz, kolego, masz. Bierz i się ciesz, a my lecimy w takim razie po kolejnych ludzi z tej strony. Mam nadzieję, że ktoś się pojawi, chociaż jedna osoba, dwie by się przydały. No i z tym atakiem myślę, kiedy najlepiej byłoby wyruszyć? Czy od razu teraz lecieć, czy może poczekać sobie do nocy, skoczyć jeszcze na prawo po ludzi, bo w gruncie rzeczy ten pierwszy portal jest stosunkowo blisko. Okej, nikogo więcej nie pogryzły te stwory. Jest jeszcze jeden chłopek, paropek, to ty do nas dołączysz i teraz ta moneta... Bądźmy dobrej myśli, że ktoś jeszcze do nas dołączy. No szkoda by było, jakby miała iść na zmarnowanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, już dychasz, koniu. Kurczę, no nie daliśmy ci trawy trochę podjeść. No to jeszcze kawałek, jeszcze parę, już jest jasno. Tak, tylko że... O, jest trawa, no i bardzo dobrze. O, już widzę tę radosną minę u naszego konia i widzę też komentarze od was. Pytałem ostatnio tego gościa niepewnego, którego tak no strasznie niefajnie trzymać z tyłu za plecami, tego dziadka, co tam z leśnej chatki wyskoczył. A ty może zetnij jeszcze z dwa drzewa, chociaż pytanie, czy dostaniemy pieniądze tutaj od naszych łowców. No jak nie, to jakoś inaczej sobie poradzimy. No i podobno to nie jest żaden taki straszny dziadek, nie musimy się bać, bo to jest piekarz, który zwabia bezdomnych do nas, do zamku, co jest bardzo dobrą, wygodną opcją. O, nikt nie ma pieniędzy dla nas. Cześć piekarzu. A więc nie musimy się bać też o naszą bułę. Wszystko jest w normie, tak to ma wyglądać. Dobra. Jest jeszcze jeden pieniądz. Czyli widać, że tu nasi wojacy są już odpowiednio dokarmieni. Ile mamy monet? O, jeszcze tu jest ty. No i pięknie. I takich ludzi to ja lubię. Okej, możemy wykorzystać to, że jeszcze tutaj kawałek dnia nam konkretny został i wyciąć te drzewa. Chociaż nie wiem, czy już nie trzeba by było myśleć o ataku. To co to? Chociaż nie, noc, powinniśmy dobiec. Zastanawiam się, czy będą w stanie ci ludzie w ogóle wrócić do naszego zamku, no ale zobaczymy. Tak już nieraz ryzykowaliśmy w tej grze naprawdę dużo. Więc ten jeden raz więcej myślę, że nas nie zabije. Mam taką nadzieję, bo w sumie tak myślę, twórcy mogli dodać taką opcję, że dopływając na nową wyspę robi się też dodatkowy save. O, zapomniałem nakarmić naszego konia, ale przestał dychać. Może je w locie. Tak dziwnie.
Tak? Kolego, ty masz jakąś arytmię, czy jak? Mam nadzieję, że nie. No i twórcy mogli dodać opcję i się zmęczył. Mogli dodać taką ciekawą opcję, że jak dopływamy na jakąś wyspę, no to mamy save'a z tej wyspy. Chociażby, że jak zostaniemy pokonani, no to żebyśmy mogli tę wyspę załadować od nowa i spróbować nasze siły tutaj jeszcze raz jakoś lepiej rozlokować, nasze pomysły. No i to by było, myślę, super opcją, no bo tak już będąc na piątej wyspie, gdyby przyszło nam grać od nowa, no to przyznam szczerze, że nie byłbym najszczęśliwszą osobą na świecie i trochę by potrwało, nim pojawiły się kolejny odcinek. No na czarnego konia jeszcze nie zmienimy, jeszcze musi poczekać na lepsze czasy. A teraz tak myślę, chyba trochę przesadziłem. No ale z drugiej strony, no kurczę. Wow, tu cała wielka ekipa. No to może warto było po nich lecieć. No może warto, chociaż teraz jak nie będziemy mieli pieniędzy, żeby wypuścić naszych wojaków, jak my mamy tutaj pokonać to towarzystwo? Dobra, najedz się trawę. Myślałem, że już gdzieś taka godzina jak jest teraz, to my już będziemy z powrotem w zamku i będziemy wysyłać też naszych ludzi, a tutaj nie do końca to wyszło, chociaż teraz tak myślę, czy musimy się spieszyć z tym atakiem gdzieś do następnego Czerwonego Księżyca. Dobrze, żeby było już z tym portalem tam spokojnie wszystko uzgodnione, dogadane, załatwione, ale równie dobrze możemy jutro po ranku wysłać, no bo to co już w tej chwili nam na pewno się bardziej opłaca, więc tak to wymyślimy. Jeszcze tak podglądam komentarze, tak piekarz, Mr. Constance podpowiada, że może się pojawić też gościu od balist. To będzie ciekawa opcja, nawet chętnie bym zobaczył ją. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I jeszcze Barcis wytłumaczył co nieco, jak działają łucznicy. Teraz tak myślę, czy ci ludzie zdążą dobiec do zamku. Może trzeba było na początku dnia po nich lecieć, a dopiero później na lewo. Ale nie mieliśmy chyba trzech monet. Dobra, teraz już nieistotne. Po ptokach, po ptokach. No więc właśnie, te balisty. No może być ciekawa opcja. Nie ukrywam, że chętnie bym to zobaczył w działaniu. Okej. Okej. To za drzewa są niestety tylko rzeczy. Chociaż tu wydaje się, że nasi łucznicy też coś powinni zebrać, skoro ich tak to dobrze wszystko idzie. Myślę, że możemy sobie już tu zakupić jedno pole i powoli też... Widziałem, wszystko widziałem. Też jakichś rolników. No mimo wszystko to są pewne pieniądze. Przynajmniej póki pogoda ładna i wszystko ładne, więc szkoda by było, żeby ich nie było. Dobra. Na pewno trzeba wzmocnić mury w naszym zamku. Chociaż znowu myślę, czy nie warto było... O właśnie, nie warto było szaleć, tak? Bo trzeba było kupić lepszy zamek, żeby te kosy w ogóle mieć dostępne. Dobra, chłopaku, ty się tu nie męcz, nie martw. Znajdziemy coś dla ciebie. Chyba nie doszedł twój kolega numer... A doszedł, no i właśnie o to chodzi. Wziął pieniądz i jest miło. Dobra, ci łucznicy z tej strony. Bo oni w sumie nie mają na co tu za bardzo polować. Strona bardzo fajna, no ale tak widać, trawa nie rośnie.
No to trzeba na lewo bardziej ze ścinką. No niestety, miałem trochę ciekawsze plany na dzisiejsze działania, czy na ten moment, ale miałem też w planach zebrać nieco więcej pieniędzy, a tutaj nie ma co, od kogo jest, chociaż jeden. Dobra, trzeba było na pewno mury wzmocnić. No i tych kosiarzy, wymiataczy mieć. Dobra, i teraz chyba nam dojdzie chatka. Dobra, doszła chatka. Wuja Toma, teraz łucznicy, łucznicy, łucznicy do domu. Tak, boimy się. Ej, pięknie, no i właśnie, za to ich uwielbiam. Wow, już myślałem, że stwory idą. Ty, kolego, ale to już noc idzie. Pieniądze nam oddaj i tyle. I wracamy do zamku. Zakupimy kosy. No, wygląda na to, że tych tam kilku gości ze sobą nie zabierzemy. Potwory ich zabrały. Na tamten świat. No niestety. Ale nie znaczy to, że nie możemy... A nie, kosy były tutaj. Chociaż też kusi, żeby mieć trochę więcej łuczników. Kosa, posąg, łucznicy. Dobra, więcej tak się nie opłaca brać, bo nie mamy ludzi do pracy. Nie mamy rąk do pracy. Czy już teraz lecieć na te stwory? Z jednej strony kusi, ale z drugiej strony nie mamy... A, już myślałem, że to nasi ludzie biegną i cały szczęśliwy. No może właśnie, pójdziemy ich tam gdzieś po drodze ściągnąć, mamy pieniądze na to. Co prawda z lewej strony... Nie, z lewej strony jeszcze nie ma nikogo. A tu jest mała nadzieja, że ktoś się jeszcze kryje w tym lesie. Gdzieś już niedaleko dobiegł tutaj naszego miejsca docelowego. W najgorszym wypadku będą czekać pod namiotami. Jak w piosence. Tak w piosence, bo pod papugami. A to pod namiotami. O! Panowie, ale to kurczę. I oni mają z nami później tu działać. Jak oni przez cały dzień mieli na to. Nie przeszli. No niedobrze, no niedobrze. No ale jakoś musimy sobie radzić z tymi ludźmi, czy z brakiem w ludziach. Jest! Wow! Nie, no nie wierzę, no to tak to... Czyli potwory ich wyprzedziły. Nie, no to jest chyba najlepszy prezent, jaki mogli tu nam przygotować. Już mi się to podoba. Nie dość, że 3 monety zaoszczędzone, to wszystko wskazuje na to, że dojdą do naszego zamku. Kurczę, panowie, a my jeszcze bułeczek nie mamy dla nich. No właśnie, a z której strony te piekarnie stawiać? Bo nie wiem, czy to... Bo to podpowiedź była, że na tych kamiennych tutaj, tych takich skałach można budować piekarnię i wtedy ci ludzie przychodzą nieco bliżej. No ale też te skały warto wykorzystać do innych celów. No ale to najwyżej, jeżeli taka jest opcja, to chyba tutaj jest coś stosunkowo blisko. Myślę, że im bliżej zamku, tym lepiej. No z tej strony bardzo ładna łączka nam rośnie. Podoba mi się ten układ tutaj, ty zostaw to.
To są pieniądze dla króla. No ale tak możemy popracować tutaj nieco lepiej nad tym wszystkim. Tym bardziej jak zniszczymy te portale, to nasi rolnicy też tu będą mogli trochę bardziej zaszaleć. Okej. Pytanie, ilu budowlańców mamy dostępnych z tej strony? Bo chętnie te mury bym podniósł już na kamienne. Tylko jest ryzyko, że tu nie ma komu robić. No strasznie niewdzięczne te pola z tej strony nam wyszły. Znaczy bardzo fajne miejsce, żeby mieć rolników i nad tym też pomyślimy, ale niefajne miejsce, jeżeli chodzi o zarówno o obronę, bo nic więcej nie wykombinujemy niż to, co tutaj mamy, ale też jeżeli chodzi o polowanie, zazwyczaj jednak ta trawa gdzieś tu rosła, a tym razem jej nie ma. Dobra, wiem, co sobie przypomniałem. Nim wyruszymy na atak, przydałaby nam się katapulta. Tylko z tą katapultą tak, to wszystko tu kosztuje, paskudztwo. Dobra, ale tu kosa jest, czeka na ludzi. Tych ludzi chyba trochę za szybko pochwaliłem. No tempo zdrowe, koledzy, to już... O! Dobrze, dobrze wiedzieć. Tempo zdrowe, koledzy, ale dlaczego tak za szybko ich pochwaliłem? Jeden jeszcze dobiegł, albo tamci czekają właśnie, tamci może czekają. Koledzy! <laughs> Tak. Być może czekają jeszcze na narzędzia i dlatego nie pobiegli. Ten widział, że ma kosę w zamku, tak to kolega z Kielc widocznie. Okej. O, ale jeszcze coś tu zbierzemy. Wybuduj. O, słychać. No ale to zrzucą nam te pieniądze już tutaj na miejscu. Zaraz coś wykombinujemy dalej. A ty co? Roboty nie widzisz? Dobrze. Dobra, weźmiemy dwóch łuczników. Tych, co tam idą. To tyle starczy. Kurczę, którą... No właśnie, żeby się wyrobić, żeby ta czerwona noc się nie złożyła z naszym atakiem jakoś w czasie. No ale znowu jakoś... Nie chce człowiek spieszyć. Dobra. Będą katapulty? Warto by było znowu ściągnąć ludzi z lewej strony jeszcze dzisiaj. No to jest dla nas chyba największy, czy aktualnie największy problem ogólnie. Brak tych ludzi. Dostaliśmy pieniądze, tak chciałem też powiedzieć, że w zależności czy dostaniemy pieniądze, czy nie, no to tak to wykombinujemy. Wybudujemy wtedy katapultę. Oho. No ta strona chyba jest w nieco gorszym stanie, jeżeli chodzi o obronę. Tak, ty się najedz to, bo później biegniemy długo i nic nie ma. Skoczymy po tych ludzi na lewą stronę i myślę, że jeżeli nasi tam łowcy się spiszą następnego dnia, jak nas tutaj nie będzie w królestwie, no to skoczymy z atakiem. O, tutaj by mieli co polować, tylko kurczę, hektary, hektary. No tak jak właśnie Barciej wspominał, oni niestety tak daleko nie wybiegają, chociaż może jeszcze tutaj by dali radę.
Dobra. Wyruszyliśmy dobrze o świcie, jak tylko załatwiliśmy te potwory, więc myślę, że będzie czas wystarczający, żeby... Zawsze mi się wydaje, że oni są bliżej. Ale bądźmy dobrej myśli, że wystarczy, żeby do nas dobiegli. Tu pieniędzy nie zostawiamy, bo następni ludzie tak pojawią się za 24 godziny, tak, czasu gry. Chciałem powiedzieć, że za rok, tak, jak na Woodstocku, ale nie, tak to nie ma. Za 24 godziny jeszcze patrzę na długość odcinka, tak to jest najłatwiejsza podpowiedź, czy już jest blisko Czerwony Księżyc, czy nie. No gdzieś oczywiście ten deszcz i te sprawy, ale aha. Tak, no. No to zrobimy sobie podwójny atak Czerwonego Księżyca, czyli prawdopodobnie będziemy mieli zemstę i Czerwony Księżyc w jednym czasie, teraz tak myślę. O, trawa urosła, strasznie długo to jej zajęło. No ale nareszcie, tak, to na zimę coś będzie. To jeszcze jakby zające wyskoczyły, to już by w ogóle był bajer. No, marzyłem o tym, że podniesiemy mury nieco wyżej. A ty co, kolego, tam tylko jedno pole jest? Bo będę żałował, że kosę ci kupiłem. No panowie, no, wstyd i hańba. Wstyd i hańba. Tu też. I co my mamy zrobić? Dobra. Może, kurczę, może dobrze jak... O! O! Chyba trochę za daleko wychodzimy tutaj z naszymi ludźmi. To tym bardziej trzeba zniszczyć ten pierwszy portal, bo tak jak widać już pojawiają się pierwsze problemy. Chyba nasz budowlaniec tutaj został nieco podgryziony, a szkoda, a szkoda. Przydałby się teraz zamku, no bo... No właśnie, a czy będziemy w stanie wysłać... A wy co już wracacie, panowie? A ty rolnik nie... Jest. A, znowu go okradli. Rycerze, szlachta się, kurczę, znalazła. Dobra, ale tutaj się znalazł też gościu. To ty chodź tutaj, ty też, no ciebie ktoś okradnie, ale może i dobrze, bo potrzebujemy jednego pana tutaj z młotkiem. O, bardzo dobrze. To trochę tych ludzi zbieramy i katapulta. Myślę, że z lewej strony byłaby bardziej potrzebna aktualnie. Problem tylko taki, że jak kupimy sobie tę katapultę... Jeszcze przydałyby się pieniądze na dwie rzeczy. Pierwsze... Dobra, ktoś idzie ją budować, więc jest dobrze. Ty nie ma żadnych pieniędzy. Ty nie ma żadnych pieniędzy. Pierwsza pieniądze przydadzą się, żeby w ogóle wysłać ludzi na atak. A drugie, no to teraz sobie możecie iść na polowanie, tak? Jak noc się zbliża. No już lepiej z pola tu schodzić, panowie. Dobra, o, jeden mądry, ale tutaj ekipa wybiega. No oni być może po pieniądze tak chętnie tutaj idą, ale nie ma co czekać. Panowie, masz tu? Masz i uciekaj. Dobra, bo potrzebne nam są tak, pierwsze 4 monety, żeby w ogóle wysłać kogoś na atak, na portal, a następne 4 monety, ma ktoś coś dla nas? Ma, ło! Żeby doładować posąg.
Nawet na 2 dni może, chociaż trochę szkoda na 2 dni. Dobra, to jeszcze jednego budowlańca, bo oni dość szybko, później te katapulty, jak ich nie mamy, to szybko znikają, panowie. Co prawda nie obraziłby się na jeszcze jedną katapultę. Wow, dobra, spokojnie, spokojnie z tymi pieniędzmi, nie ma co szaleć. I idą. Jak tylko wyruszą, no przydałyby się mocniejsze też mury. No to wszystko, no ale cóż. Myślę, że tak będzie lepiej, jak wzmocnimy strzały, to... Dobra, ten idzie na maksa do ładowania. Oddaj. O właśnie, bo później oni już nie oddają, jak daleko tam pobiegną. Dobra, stać nas na jedno doładowanie. Myślę, że sobie poczekamy tutaj pod tym posągiem. Już jak oni pobiegną tam dalej. A może będziemy z nimi... O, właśnie, to będzie chyba dobra wizja. Pobiegniemy z nimi, będziemy obserwować, jak walczą. A, musiałem zmienić pozycję. Będziemy obserwować, jak walczą i jak zakończą walkę, no to wtedy sobie... To idziemy jeszcze na moment zobaczyć, czy nasz rolnik nic nie ma. Jak zakończą walkę, no to wtedy po drodze doładujemy tam wszystko. Chyba nawet całkiem nieźle wyszło, bo wygląda na to, że nie będzie dzisiaj deszczu, a skoro nie będzie deszczu, to nie będzie też problemów. O, idą dwóch. No to dobrze, że idzie dwóch, bo już się bałem, że nie skoczy dwóch na te pola. Mamy jedno pole. No w sumie tak trochę biednie z tymi polami rzeczywiście to wygląda, tak jakby jeden się ledwo mieścił, no ale nic panowie, no jakoś trzeba tutaj działać. Jeszcze nie doładujemy naszego rolnika niestety, ale... Dobra, lecimy do wojaków, zobaczyć jak oni sobie radzą. Myślę cały czas nad doładowaniem tego posągu, ale nie ma chyba co szczędzić jakoś specjalnie, jak rozwalą tam to wszystko. Nie, nie, koniu, nie padaj nam teraz. Jeszcze na portal, tak, żeby go zniszczyć, bo o to chodziło w tym odcinku. To nie chcieliśmy jeszcze kończyć. To chyba posąg się nie przyda jako tako na atak, chociaż nie jestem pewien do końca. Dobra, dobiegliśmy, więc jest dobrze. Tyle się udało, co prawda zaraz nocne stwory jeszcze mogą przyjść. No ale to wtedy też będziemy doładowywać tutaj mocą naszego gościa. No i zobaczymy. Co prawda zostawać tutaj na noc nie fajnie. O, dobra, już oberwał? Nie, dobra, oddał. Ale ty się oberwał, no właśnie. Jak wypadł pieniądz, to oberwał. Tak to niestety tu działa. Gorzej jak przyjdą te nocne, bo one już tam chodzą, te Juliany i inne sprawy. I czasem potrafią nam płatać figle, kurczę, panowie. Okej. Szybciej, szybciej, szybciej. Dalej, dalej z tą robotą. A później trzeba jeszcze jakoś doładować nam posąg. I też może być różnie. Masz to. To twoje chyba, kolego. Okradły cię te stwory. No.
Dalej, dalej, dalej. <laughs> Dalej, dalej, tak nie chcę tych nocnych stworów tu widzieć. Już prawie. Już leci, trzeba, bo... A nie było stać nas na dwie ekipy, żeby wysyłać je. No najgorzej, że teraz jak ci panowie będą uciekać, no to te nocne stwory jak będą biegły za nami. O właśnie, wyszły chyba. No nie będą biegły za nami, bo już wyszły. No i niedobrze, tak? Jest dobrze, jeszcze żyje, jeszcze żyje. No zniszczyć ten portal to będzie wystarczająca nagroda dla nas. Nie mamy pieniędzy na doładowanie posągu, niestety. Ten już jest to najedzony na maksa. Dobra, zakładam, że sobie poradzą. Kolego, masz to. Teraz zakładam, że sobie poradzą. Nocny atak załatwiony, to niestety chyba nam się pokryją te dwie sprawy, ale my szybko wracamy do zamku. No panowie, dobrze, że chociaż ubrania wam nie pozabierali. Coś długo im to nie idzie, ale w sumie dwóch łuczników zniknęło. No bądźmy dobrej myśli, że już będzie dobrze, tak? Że doładowaliśmy go konkretnie, to wystarczy mu. Wyszły nocne stwory, chcieliśmy tego uniknąć, nie do końca wyszło. Panowie, a może tak już jakiś... Jest ten uroczy dźwięk. O to chodziło, wracamy, w sumie noc dopiero teraz idzie. No ale to w sumie po prostu nie doszły do nas te stwory. Tu sobie zjemy trawki trochę i zaraz polecimy, szybko wrócimy pod posąg doładować naszych wojaków i to bardzo szybko, bo to też nie powiedziane, że w dzień nas nie zaatakują. O właśnie, bo ta zemsta to ona tam różnie wypada. No i doładujemy nasz posąg i zobaczymy, spróbujemy przetrwać zemstę. Dobra. Jest, no są cztery, o panie, to już nawet nie szkoda tego, co tam straciliśmy. Biegniemy szybko, nim stwory nadejdą. No i właśnie pytanie, z której strony nadejdą. I czy deszcz będzie. No teraz to w ogóle nam się zakręci ten cykl dobowy. Tak czuję się jak w prawdziwym życiu, gdzie już człowiek powoli gubi się, kiedy ma dzień, w jakich godzinach ma dzień, w jakich godzinach ma noc. No teraz powinien być deszcz w ogóle, czerwony księżyc, ale tu przez to wszystko... O, deszcz jest. Czyli może być jeszcze niebezpiecznie. Dobra. Nie lubię tak biegać, jak już nas wyprzedzili, bo to oznacza też lekkie problemy. Tu doładujemy tylko raz, powinno to wystarczyć do następnego poranka, czyli dwa problemy na jednym ogniu. Otóż to, no dwie pieczenie w sumie na jednym ogniu. Będziemy mieli upieczone, bo zarówno zemsta... To panowie, szybciej, szybciej, bo tutaj noc już, no albo dobra. Teraz to nasza królewska ochrona to jest. No i będziemy mieli załatwiony portal, już mamy. Na następny raz jakoś myślę, że podobnie to rozwiążemy. Ten kolejny portal, no najwyżej trzeba się nastawić jakoś na atak. Chociaż no dobrze by było potem czerwony księżyc. Ciężko powiedzieć. Jeszcze to w wolnej chwili człowiek przemyśli. Ale teraz załatwimy to, co mamy załatwić, to, co możemy załatwić, czyli tutaj doładujemy. Myślę, że fajnie było sobie jeszcze jedną katapultę wyrzucić. Gdzieś do akcji. Tym samym potrzebujemy co najmniej jeszcze jednego budowlańca. Katapultę z tej strony. Oho, tu coś się dzieje już.
Dobra, zemsta czy noc normalna? No i zdecydowanie przydałyby się nam wyższe mury, tak jak teraz człowiek na to wszystko patrzy. A ten kamień nie mógł trochę ciekawiej polecieć? Kolego, bo ta katapulta ma przetrwać do jutra. Okej, coś jeszcze, chyba coś leci. No właśnie, coś leci. Ale zaraz powinno być nieco lepiej z tymi problemami latającymi. Dlaczego wy strzelacie, panowie? Może jak macie chwilę, nie wiem, czy lepiej podnieść ten mur, czy pieniądze zostawić na mury. Nie, tam chyba na brzegach lepiej załatwić problemy. Dobra, no jeszcze... A dzwoni, dzwoni, ale dopiero teraz czerwony księżyc, więc to gdzieś tak jak mówiliśmy wcześniej, wszystko się poprzesuwało nam lekko. <laughs> Co to najmądrzejszego by wykombinować? Chyba najmądrzejsze by byłoby podniesienie tego muru nieco wyżej, ale to już trochę za późna godzina, więc niech naprawi to, co ma naprawić i będziemy liczyć po prostu, że przeżyjemy, przetrwamy. Już tu po nikogo nie pobiegniemy, tak trochę nam namieszała ta noc, to wszystko, no inaczej byśmy pewnie, to, dobra, to oddaj, bo możesz to już nie przetrwać. Są pierwsze zwierzaki, no to bardzo dobrze, no robi się przyjemnie w okolicy, no nie da się ukryć, że robi się fajnie, no ale czekamy jeszcze na ten atak, no i później ruszymy dalej. Dobra, tutaj nam kamienny mur na pewno się prędzej czy później przyda. W sumie pieniądze możemy jeszcze wydać na wzmocnienie naszej osady. W sumie o tej piekarni człowiek mógł już pomyśleć. Tak, żeby powoli... A, tylko teraz budowlańcy będą mieli, no właśnie, ręce pełne roboty. Ale bądźmy dobrej myśli, że jeszcze to tak nie będą się spieszyć. Znaczy pospieszą się z tamtą robotą albo wrócą do katapulty. Panowie, tak mało łuczników mieliśmy, no właśnie. Tak coś się nie zgadzało w naszych szeregach. Dobra, to wy nam pieniądze oddacie tutaj już. Mam nadzieję, że pokończą tę budowę, o właśnie, tu i wrócą do katapulty. Panowie, macie zadanie na dzisiaj. Gorzej jak jeszcze z lewej strony im się zachce budować. A z której strony nas zaatakują? Wracać do katapulty, panowie. Tam ostrzał prowadzimy. No niedobrze, no niedobrze. Panowie, bo to <laughs> sprzęt stoi bojowy samotnie. No trochę się pospieszyłem z tym atakiem. Wychodzi na to, znaczy z atakiem. Z tą rozbudową. Problem tylko polega na tym, że nie wiem, z której strony nas atakują. Dobra, ale mamy za to kamienny mur. Nieco dalej to już nikt nie jest potrzebny. I co? Po robocie? Tak spokojnie, jak na czerwoną noc. Jakby człowiek wiedział, to by inaczej to zorganizował. Ale wszystko wskazuje na to, że przeżyliśmy, tak? To przeżyliśmy? Chyba przeżyliśmy. Panowie? Dzwony? Przeżyliśmy. Dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, <laughs> hej!